Cześć, z tej strony Bartek Siemienkiewicz, a to kanał No to w drogę, gdzie opowiadam o Bogu, Biblii i życiu wokół tego na co dzień. I robimy to w miarę normalnym językiem, bez zadęcia i bardzo niedoskonale, ale ciągle lepiej. I dzisiaj będziemy zaczynać nowy format na tym kanale, bo będę się starał opowiedzieć Wam większy temat, ale w formie krótszych i częstszych odcinków, które będą, mam nadzieję, zawierały jedną główną myśl z danego zagadnienia, po to, żebym ja, a przy okazji i Wy, mogli sobie temat uporządkować, usystematyzować, utrwalić i się nie pogubić w całym gąszczu tych zagadnień. I pierwszą rzeczą, od której chcę zacząć, to jest w ogóle, co Biblia mówi o Biblii. Nie filozofia, nie literatura, nie socjologia, ale sama Biblia o Biblii, więc będziemy się zastanawiać, co Biblia mówi, czym jest Biblia, jaki ma charakter, co robi z człowiekiem, jak to robi, czy to dla każdego jest i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że wiele z tych wniosków i przemyśleń będzie prawdopodobnie dla Ciebie nowych, odkrywczych, może czasem szokujących. Więc tym bardziej zapraszam choćby z ciekawości. I zaczniemy to rozważanie, tą rozkminę od Psalmu pierwszego, wersetu pierwszego i drugiego. Idzie to mniej więcej tak. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą niegodziwych, nie stoi na drodze grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, ale jego upodobanie, czy też jego rozkosz jest w prawie Jahwe i nad jego prawem rozmyśla we dnie i w nocy. I tutaj od razu, zanim przejdę do tematu, uwaga techniczna.
We fragmentach, które będę podawał, padają właśnie słowa typu prawo, przykazanie, ustawy, sądy, Jahwe, Pana, Boga. I w tym kontekście wszystkie te stwierdzenia będą znaczyły po prostu słowa, które wypowiedział Bóg i które mamy zapisane teraz w Biblii. A Jahwe to jest jedyny, prawdziwy Bóg, który zainspirował ludzi do napisania tej Biblii, więc jest jej autorem. I wracamy, jak już to wiemy, do tematu. W drugiej części, w drugim wersecie tego psalmu jest napisane: nad Jego prawem rozmyślam we dnie i w nocy. Czyli nad słowami Boga, nad treścią Biblii rozkminiam dniami i nocami. Dniami i nocami. Jak się na tym zastanowić, to jest całkiem radykalne stwierdzenie, bo ile znasz osób, które spędzają cały swój czas na rozmyślanie o Biblii? No niewiele, albo i wcale. I czy tu chodzi o to, że autor mówi, że nic innego w życiu nie robi, tylko 24 na dobę, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku rozkminia tę Biblię? I tak i nie. I zaraz wyjaśnię, o co chodzi. W psalmie 119, wersecie 97, inny gość mówi: o, jak kocham Twoje prawo. Przez cały dzień o nim rozmyślam. I znowu jest stwierdzenie przez cały dzień. Czy można o czymś myśleć przez cały dzień? To zanim odpowiem, zadam Ci pytanie. Czy Ty myślisz przez cały dzień? Czy masz jakieś myśli? No właśnie, masz. I pewnie sporo tych myśli, bo nasze umysły, nasze mózgi produkują ich setkami, tysiącami, może dziesiątkami tysięcy dziennie. I często jest tak, że te myśli, które są automatyczne, które gdzieś tam w tle u nas lecą, pojawiają się pod wpływem tego, o czym myśleliśmy, co oglądaliśmy, co słuchaliśmy wcześniej. Na przykład jak się w kimś zakochasz, się zauroczysz, no to masz tak, że myślisz o tej osobie cały czas, nawet jeśli wykonujesz jakieś czynności zajmujące twój umysł. Niby jesteś pochłonięty czymś, ale w każdej wolnej chwili ten umysł wraca do tego i wraca. Więc myślę, że nie da się w pełni świadomie cały czas o czymś myśleć, ale tutaj jest pokazane, że Autor ceni bardziej to słowo niż inne rzeczy w ciągu dnia, to znaczy, że szuka każdego momentu, żeby o tym rozmyślać i robi to na tyle często i długo, że w którymś momencie już te myśli automatycznie mu się pojawiają w głowie i to jest tryb domyślny. I pomyśl sobie, ile takich momentów w ciągu dnia jest. Czy to w toalecie, czy to przy szykowaniu jedzenia, czy staniu w kolejce, myciu naczyń. Jest dużo czynności, które nie wymagają naszego umysłowego zaangażowania, a wręcz sprzyjają rozmyślaniom, rozkminianiom. I myślę, że o to autorowi chodzi. No dobra, ale co z tymi nocami? No i tutaj w tym samym psalmie 119, tylko w wersecie 148 ktoś mówi: moje oczy wyprzedzają straże nocne, abym mógł rozmyślać nad Twoim słowem. I znowu, tutaj chodzi o to, że w Izraelu było tak, że jak w wojsku trochę wystawiano wartę, żeby strzegła obozu, miasta i tak dalej. I ona trwała od mniej więcej 18 do 6 rano i się zmieniała co 4 godziny. A ludzie chodzili spać właśnie w okolicach 19, 20, bo nie było sztucznego światła, więc korzystali z tego, jak słońce zachodziło, oni też szli spać. I ten autor mówi, są różne możliwe tłumaczenia tego wersetu, interpretacje, ale w każdym z nich chodzi o to, że był gotów zarwać część albo nawet całą noc, żeby rozmyślać o tym słowie. Czyli położył się później, albo wstał w środku nocy, albo wstał wcześniej niż wszyscy, żeby myśleć o tym. No i znowu, czy to chodzi o to, że każdą noc zarywał i nie spał w ogóle? No raczej nie, ale chodzi o to, że jeśli nie miał, że było to dla niego na tyle ważne, cenne to rozmyślanie nad słowem, że jak mu brakowało czasu w ciągu dnia, albo miał szczególnie jakiś trudny czas, problematyczny, albo po prostu tęsknił za tym, to był gotowy poświęcić sen, żeby rozmyślać o tym, bo to było cenniejsze, to było ważniejsze, bardziej potrzebne mu z jakiegoś powodu niż spanie. I to brzmi radykalnie. Mamy na razie gościa, który nic innego nie ceni tak bardzo, jak rozmyślanie nad Słowem. Cały dzień szuka każdej okazji do tego, zarywa nawet nocki, ale to nie wszystko, bo w księdze Hioba w 23 wersecie, trzecim rozdziale, 12 wersecie Hiob mówi, a Hiob według samego Boga był sprawiedliwy, czyli robił wszystko tak, jak Bogu się podobało, normalnie perła wśród ludzi. I tenże Hiob mówi, że od przykazań Twoich ust nie odchodziłem, a ceniłem słowa Twoich ust bardziej niż własny posiłek. Co? Bardziej niż posiłek? Hiob uważał, że jest ważniejsze dla niego rozmyślać o tym słowie, o tych treściach, niż to, żeby zjeść. I Jezus pokazuje, że podobnie myśli, bo po 40 dniach na pustyni, kiedy nic nie jadł, w końcu czuje głód. Szatan do niego mówi: zmień kamień w chleb, a on mówi w 4 rozdziale, 4 wersecie, że jest napisane: nie samym chlebem człowiek żyje, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Pana, czyli Boga. Więc Jezus cytuje Stary Testament i mówi, że ważniejsze, tak jak jedzenie w Twoim życiu jest ważne, to rozmyślanie nad Słowem, nad Biblią jest jeszcze ważniejsze. Czy możesz się obyć bez jedzenia? Możesz, ale nie w nieskończoność. To znaczy, że przyjdzie moment, w którym musisz to zrobić. I tak samo jest tutaj, że można najwyraźniej obejść się bez rozmyślania nad tym słowem, ale z jakiegoś powodu nie zaspokaja to wtedy tych potrzeb w człowieku, które ma. I tutaj autor sugeruje, że te potrzeby są ważniejsze niż potrzeba jedzenia, czy spania, czy myślenia o innych rzeczach w ciągu dnia. I jak myślisz, że to już jest szczyt cenienia tych treści, to w Psalmie 19, wersecie 10 jeszcze inny gość mówi, że ceni treści w Biblii, to co Bóg powiedział, bardziej niż złoto. I że jest to bardziej pożądane niż złoto, nawet niż mnóstwo szczerego złota. Czyli mówi, że stawia rozmyślanie nad Biblią wyżej niż zdobywanie bogactwa. I Zauważ, że jak mówimy o bogactwie, to nie chodzi o sam fakt pieniędzy, ale my podążamy, chcemy mieć te pieniądze, bo nie chcemy samych pieniędzy, chcemy to, co za nie możemy kupić. Więcej wolnego czasu, bezpieczeństwo, przyjemności i tak dalej. I on mówi, że ceni rozmyślanie bardziej niż wszystkie te rzeczy. I w sumie bodaj w 8 rozdziale Księdze Przysłów, w 10 wersecie, inny autor mówi, że no to jest cenniejsze niż wszystko inne, czego możesz w ogóle pragnąć, pożądać. Więc podsumowując, mamy obraz człowieka, który tak ceni rozmyślanie nad Biblią, że szuka każdej okazji w ciągu dnia, żeby to robić świadomie. Jest gotowy zarwać nockę, nie jeść, zrezygnować na przykład z dodatkowej pracy, żeby zarobić, albo mieć inny rodzaj pracy, żeby móc bardziej się temu poświęcić, że jeśli ma wybierać, to wybiera rozmyślanie nad Biblią bardziej niż jedzenie, spanie, przyjemności, zaspokojenie innych potrzeb. I powiedz, jak to dla Ciebie brzmi, bo dla mnie to brzmi niesamowicie radykalnie, wręcz szokująco, bo jak to wygląda dzisiaj w Polsce? Większość, a może duża część ludzi w ogóle do Biblii nie zagląda, w ogóle jej nie słucha. Jeśli Ty tutaj tego słuchasz, to jesteś jakimś wyjątkiem, jakimś kosmitą. Ludzie, którzy chodzą do kościołów, zazwyczaj mają kontakt z tym raz w tygodniu, w czasie kazania, czy to na mszy, czy nabożeństwa, czy grupie jakiejś domowej. Niektórzy, co bardziej gorliwi, mają swoje jakieś momenty w ciągu dnia, gdzie czytają, ale rozdział czy dwa, ale wciąż w porównaniu do tego obrazu, co tutaj przedstawiliśmy, to jest daleko. Czemu? Czemu tak jest? Że ci ludzie zależało im na tym bardziej niż na spaniu, jedzeniu, pieniądzach i innych związanych z tym rzeczami. No i ktoś może w ogóle powiedzieć, tyle czasu spędzać na tym, to jest straszna strata czasu. Albo, że muszą robić to tylko fanatycy religijni, z przymusu, bo Bóg się na nich rozgniewa, albo będą mieli wyrzuty sumienia, albo ktoś na nich będzie krzywo patrzył. A ktoś jeszcze inny może pomyśleć, że ej, to jest taki standard, że to jest niewykonalne dla mnie. I czy tak jest? Moja teza, myślę, że Biblia mówi o tym, że jest zupełnie inaczej, że tu nie chodzi o przymus, nie chodzi o wyrzuty sumienia i że to nie jest coś, co jest przeznaczone dla super świętych, uduchowionych, zdyscyplinowanych ludzi, ale że to jest styl życia dla każdego i który nie wynika właśnie z wyrzutów sumienia czy z przymusu. A z czego? O tym powiem w kolejnym odcinku, więc jeśli nie chcesz go przegapić, zasubskrybuj ten kanał, to dostaniesz powiadomienie. Jak Ci się podobało, daj lajka, a jeśli wniosło coś pozytywnego to do Twojego życia, możesz postawić mi wirtualną kawę za dowolną kwotę. Link do tego wsparcia znajdziesz w opisie do filmu. I jeśli chcesz pogadać o tym prywatnie, możesz do mnie pisać na Facebooku Bartek Siemienkiewicz. Znajdziesz tam bez problemu po mojej tablicy. Pisz, jeśli masz pytania, w komentarzach, prywatnie, jak chcesz. Cześć!